Witam Cię, kochanie, w następnym dniu. A dzisiaj o czym? A dzisiaj chciałabym trochę Wam powiedzieć o tym, dlaczego nie było mnie <laughs> 2 dni i żebyś uznała i uznał, że wszystko, co się dzieje, dzieje się właściwie. No to pierwszą rzeczą, którą chcę powiedzieć, to przez te 2 dni ja bardzo dużo spałam. Miałam bardzo dużo emocji, dużo rzeczy się integrowało, może u Ciebie, kochanie, też, że bardzo dużo działo się na zewnątrz, więc bardzo dużo działo się wewnątrz. I jeśli to o Tobie, skarbie, to pozwól sobie odpocząć. Tak, sen jest najlepszym rozwiązaniem w momencie, kiedy dużo mamy emocji, dużo doświadczamy różnych rzeczy, to jeśli jest bardzo duża również transformacja na poziomie energetycznym, to wtedy nasze ciało jakby zabiera nas do snu. To żebyś wiedział i wiedziała, że wszystko jest okej, tak? Że jeśli w ten weekend nie miałeś, nie wiem, tyle energii co zawsze, to jest okej, tak? To jest taki czas ogromnej transformacji i z tym do Ciebie przychodzę, żeby Ci powiedzieć, że wszystko jest w porządku, kochanie, że są też takie momenty, szczególnie przy dużych skokach kwantowych, w których jakby nie do końca rozumiemy, bo to chcę, żebyście wiedzieli, że tak naprawdę w skoku kwantowym co się wydarza? My tak naprawdę w skoku kwantowym przechodzimy z jednej rzeczywistości do drugiej rzeczywistości. I okej, to się może wydawać takie hop, siup, dobra, skaczemy, ale co się dzieje w naszej rzeczywistości, w której jesteśmy? Czyli dokonał się skok z jednego miejsca na drugie i teraz jakby nasza rzeczywistość na zewnątrz musi jakby dowibrować do twojego nowego stanu siebie. Czyli co się wtedy wydarza? Również co się wydarza? Czyli rzeczywistość na zewnątrz tak naprawdę wtedy potrzebuje czasu. Wtedy również ta rzeczywistość wewnątrz, no bo ten skok powoduje również ogromną zmianę wewnętrzną w tobie, kochanie. Tak, do ciebie mówię, do ciebie mówię, w tobie, kochanie. Następuje wtedy ogromna zmiana wewnętrzna i przez to, jak już wewnątrz, to w naszym ciele, tak? Bo każda informacja, no cokolwiek, kochanie, doświadczyłaś, czy doświadczyłeś w swoim życiu, to ciało to pamięta, tak? To ciało, tak, ta ręka, to noga, ono to pamięta, czy ten policzek, tak? Bo w różnych miejscach mamy różne informacje. Czyli twoje ciało to pamięta. I teraz w momencie tego skoku kwantowego jakby ta informacja zostaje uwolniona z twojej pamięci komórkowej. A jak to się dzieje, to ty, tak, to fizyczne ciało, tak, w którym żyjemy, nasz pojazd, doświadcza zmiany, tak, czyli zmiany tych struktur, które towarzyszyły temu ciału bardzo długi czas, tak. Nie będziemy określać tego w czasie, ale